Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie kolejny fragment mojej obsesji na punkcie figurek legend. Tym razem będzie to wielki Defamation DF05 Destroy Emperor. No i oczywiście będę chciał obadać tą figurkę. Będzie to figurka oficjalnie w skali legend, ale stosując nazewnictwo Hasbro, że im bardziej skomplikowana figurka, tym skala wyżej, mamy tutaj do czynienia z Commander Class Megatronem. No więc zróbmy sobie unboxing naszego tutaj Megatrona, ale zanim to zrobimy, oczywiście standardowo pudełko. No, bardzo ładny artwork Megatrona, swoją drogą fajny, ciekawe komu go zajumali. Jest to oczywiście podróbka figurki z serii NewAge Megatrona, tylko że podróbka. Możecie takiego nabyć za mniej więcej cenowo do 150 zł. I to już dostaniecie naprawdę do 150 zł, macie w czym przebierać, bo nawet są wersje malowane, chromowane. Ta będzie wersja zwykłego szarego plastiku, ale to tylko dlatego, że nie zorientowałem się, że była wersja chromowana. No ale dobrze, mamy tutaj generalnie naszego Megatrona. Konkurencji do tej figurki w skali Legends jest w ciuli trochę, bo będziemy mieli oczywiście oprócz New Age'a, będziemy mieli Magic Square, bodajże KBB, czyli Kubian Bao. Będziemy mieli, no, jeszcze kilka figurek, oczywiście wszystkie pokażę tutaj na filmiku. Konkurencyjne produkty. Natomiast obadajmy nasze pudełko. Pudełko wygląda mniej więcej tak. Bardzo ładny artwork, oczywiście Deformation. Z tej serii również będziecie mogli przy okazji, tak jeszcze nadmienię prywatę, z tej serii będziecie mogli dostać również Prima z naczepą i z toną akcesoriów. Również tam do 150 zł to już będzie maks. Najczęściej około 120, 100, 100, 115 zł będziecie mogli te figurki nabyć. Te 150 to już po prostu, żebyście mogli sobie w każdym sklepie wyszukać. Aczkolwiek do 120 zł powinniście dostać nawet Prima z naczepą w różnych kolorach, jakie kto chce. No i oczywiście Megatrona za drugie tyle. Tak więc jest to zakup, moim zdaniem, biorąc pod uwagę stopień skomplikowania figurek, naprawdę całkiem fajny. Ale zanim jeszcze do tego dojdzie, no to oczywiście pudełko, pierwsza ściana. To ta część, no to powtórzenie tamtego, tylko że logo.
Powtórzenie artworku, tylko że w sumie właściwie to z każdej strony wygląda na tym samym. No, jedyna drobna rzecz, no to tutaj mamy oczywiście postać Megatrona w formie robota. I chyba nawet źle przetransformowanego, ale kto by się tam przejmował. Z tyłu mamy oczywiście to, co dostaniemy w zestawie. Trochę tego jest, od razu możemy zobaczyć, że będą akcesoria. No i kolejna strona. Dół pudełka to nam tylko mówi, że produkt jest chiński, bo ma te fajne znaczki takie o, no i to w sumie chyba chińskie, takie bardzo fajne, zagraniczne. Dobra, zróbmy sobie unboxing tego gościa. Zaskakujące jest to, że pudełko jest bardzo duże, a jest bardzo duże głównie ze względu, że też ma bardzo dużo fajnych akcesoriów do tego. Dobra. O, robimy unboxing. Ja oczywiście od razu tutaj nadmienię, otworzyłem go sobie wcześniej, żeby obadać, bo nie mogłem się doczekać, ale będę chciał, spakowałem ładnie, żebyście widzieli na bieżąco, byli świadkami tego, co ja zobaczyłem przy otwieraniu. Otwieramy, mamy standardowo plastik, spakowane w plastik. Dobrze, że nikt się tu nie martwi ochroną środowiska, bo byśmy figurki nie dostali. Wyjmujemy plastik. Pudełko do śmieci. W pudełku standardowo nasza obstrukcja. Mamy tutaj Transformation DF05, czy O5, czy 05 i jeden ciul. Jinbao, czyli jest to firma. Ogólnie z Jinbao będzie właśnie z tej serii będzie całkiem sporo figurek. Głównie Primy, Megatrony i tam coś jeszcze dorwiemy sobie. Seekery. Tak wygląda. Cała kompletna instrukcja. Zaskakujące, że niby tandetna, a i tak bardziej czytelna od tego, co nam Hasbro wrzuca do pudełek. No i oczywiście co dostaniemy w zestawie? Kawał plastiku. Możemy sobie tu obejrzeć. Kawał plastiku. I od razu dlaczego pudełko takie duże? No bo akcesoriów jest w ciul. I od razu możemy zaobserwować, będzie to pistolet. Dobra, wyjmijmy. Co znajdziemy w zestawie? Jedną rzecz, którą zmieniłem, dwie właściwie, to miał tą pomarańczową nakładkę tutaj na lufie. Wiadomo, to jest amerykański produkt, więc, znaczy ogólnie to jest na rynek amerykański, muszą mieć te nakładki. Nie wiem po ciul im to, ale no chyba nikt tego nie pomyli z prawdziwym pistoletem, a przynajmniej, chociaż nie, mówimy o Amerykanach, to może jednak. No ale tak czy inaczej mamy figurkę, no i oczywiście dodałem logo. Wyjmijmy ją sobie. W zestawie dostaniemy oczywiście, jak w każdej podróbie i tych skalach Legends, tonę akcesoriów. Zaraz potem też wszystko omówimy. Standardowo, jeśli chodzi o podróbki, bo w podróbkach to jest już standard, dostaniemy podstawkę, dzięki czemu będziemy mogli pozować. To jest taka sama podstawka jak u Seekerów, czyli standardowo wkładamy sobie to tutaj, czy tak, czy tak, można sobie obracać. No i oczywiście druga końcówka, układamy sobie tak, jak ma nasza podstawka stać. Pyk, zrobione. Dalszy ciąg, końcowy ciąg to będzie tam w tamtej reklamóweczce. Wyjmijmy na bok.
Będziemy tutaj oczywiście mieli działo. Może obejrzyjmy je z bliska właściwie. Działo jest to bardzo ładne wykonanie, moim zdaniem. Tutaj skręcane na śrubki i zastanawiam się, czy jak to rozkręcę, czy w środku nie będzie oskubane. Tam jest chyba diodka. By trzeba to rozkręcić. Tam jest, zdaje się, że jest dioda LED. Będę musiał to obadać. Obadam to i ewentualnie później wam powiem generalnie, bo tutaj jest widać, że w środku jest diodka. Fajne. Dostaniemy podstawki. To będzie do naszego pistoletu, gdy już to jakimś cudem przetransformuję w giwerę. To będzie ta podstawka klasyczna. Lufa. Macuga energonowa. Dodatkowe ręce grabule. Takie rąsie grabule, jakby chciał, nie wiem, tam komuś coś strzelić plaskacza. No i oczywiście ręce takie pokazujące, jakby chciał komuś przebadać prostatę. No i tyle z pudełka, możemy je przełożyć. Oprócz takich rzeczy będziemy mieli tutaj jeszcze nasze dodatkowe akcesoria. Swoją drogą, jeśli chodzi o figurkę, ma naprawdę bardzo dużo akcesoriów. To jestem akurat bardzo mile zaskoczony. A tutaj mamy taką kartę. No nie powiem, żeby to była jakakolwiek karta kolekcjonerska, jakaś taka od tekturka. No i mamy tutaj standardowo jakieś takie efekty. Patrzę, zastanawiam się, czy to do tego wejdzie. Nie. Ale to już wejdzie. Możemy imitować, że strzela. Zastanawiam się właśnie, jeżeli on tutaj będzie miał te bateryjki, a zakładam, że będzie miał, to taki będzie naprawdę bardzo fajny efekt świecenia. Super! Nawet mi się podobawywuje. Co jeszcze mamy w zestawie? W zestawie mamy jeszcze pistolecik, z którego zabił Optimusa Prime'a. Na zdrowie, gdybyście chcieli sobie postrzelać do tego czerwonego kartofla. Następną rzeczą, którą tutaj mamy, taki energonowy bolec, którego to tam pyk, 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 pyk mógł robić sobie dziwne rzeczy w jednym odcinku. Dodatkowo dostaniemy zaślepkę do Megatrona, którą będziemy mogli mu zaaplikować. Patrzmy tutaj w plecy. Tutaj się wtyka. Dodatkowo znajdziemy jeszcze, a właśnie, tych efektów takich mamy aż 3. Proszę. Co jeszcze tutaj mamy? Znajdziemy jeszcze oczywiście Hełm. To było w jednej scenie, gdzie Megatron kontrolował Prima. No i tutaj mamy też takie coś, co to wkładamy w tę dziurkę. Jakie to maleństwo jest, że normalnie... O, mamy takie coś. Oczywiście zaraz to też obadamy, akcesorium. Dodatkowo w zestawie mamy dalszy ciąg podstawki, którą będziemy ten bolec wkładamy mu w zadek. O. Co jeszcze znajdziemy tutaj, bo dużo tego. Klucz do Vector Sigmy, jeżeli pamiętacie te odcinki. W sumie bardzo ładnie on pomalowany na złoto. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajnie ten plastik wygląda. Klucz do Vector Sigmy, jak pamiętacie ten odcinki tam z tą taką pozłacaną elektroniczną kulką do golfa. No to to będzie to. Dalej mamy jeszcze oczywiście twarze Megatrona. Dodatkowa twarz wymienna, jak się śmieje. Hehehehe. Malutka, łapy mi się trzęsą, zaraz zobaczymy, czy da się to jakoś wyostrzyć. Hehehehe. No jest gęba Megatrona, jak się patrzy. No i oczywiście jeszcze wnerwiona. Może albo się śmieje, albo się wkurza. No jak kobiety w PMS-ie. Nie, to się wytnie. Dobra. Z takich akcesoriów mamy tyle, no ale obadajmy jeszcze. Oczywiście jeśli chodzi o te akcesoria, no to ta stopka, możemy sobie to rozłożyć tak. To zamontować tak. I mamy dodatkowe działo dla Megatrona, zresztą tak jak pokazuje tam instrukcja. Ja to na razie sobie odpuszczę, nie będę się tym bawił. Bardziej się skupię teraz na naszej figurce. Obejrzyjmy ją sobie najpierw z bliska. Logo Autobotów dodałem. Tak wygląda nasz Megatron. Bardzo ładna głowa. Naprawdę głowa mi się bardzo podoba, fajnie zrobiona. Fajny profil tej głowy jest. Chociaż jeśli chodzi o kształt głowy, to bardziej mi się podoba ta Siege'a Megatrona, ale temu nic niewiele brakuje. Dobra. Tutaj mamy oczywiście biederka, klasycznie pomalowane. Co ciekawe, w przeciwieństwie do Hasbro, no to tutaj mamy naprawdę bardzo dużo farby. Tutaj bardzo ładny złoty, niebieski. To akurat czerwony plastik, to jest szary plastik, czarny plastik, srebrny, pomalowany na srebrno. Zwróćcie uwagę, że nogi są bardzo ładnie wypełnione, nie ma tutaj żadnych pustych przestrzeni. Tył wygląda bardzo ładnie. I tutaj a propos tego plastiku, który tutaj gdzieś tam go rzuciłem. Ten kawałek plastiku wchodzi tutaj. Jeżeli chcecie sobie zategować, możecie sobie to zategować, żeby to było ładnie to wyglądało.
O, i mamy już bardziej czysty plecak. Ja nie będę tego teraz robił, bo akurat będę go zmieniał w pistolet za chwilkę, więc i tak będę musiał go wyjąć, i tak będę musiał go wyjąć, więc nie ma problemu. Obejrzyjmy sobie nogi. Nogi bardzo ładnie wyglądają. Nie ma żadnych pustych przestrzeni. No i zwróćcie uwagę, nawet tył całkiem spoko wygląda. Nie najlepiej, nie najczyściej, ale nie najgorzej też. Z rzeczy, które naprawdę mi się podobają, to inżynieria rąk, którą za chwilę zobaczycie, bo każda ręka zmienia się w zupełnie inny sposób, ale od przodu wyglądają dokładnie tak samo. Genialne, kapitalne. Mamy głowę. Z ciekawostek, którą muszę tutaj nadmienić przy okazji a propos tej figurki. Figurka do mnie przyszła, miała głowę źle zamontowaną, przez co transformacja go w pistolet była naprawdę bardzo ciężka i bardzo niezdrowa. Bałem się, że połamie plastiki. Zanim zorientowałem się tak naprawdę, że głowa była źle zamontowana, więc tutaj też od razu zwracam waszą uwagę na tą sytuację, żeby nie było problemu później w przyszłości. Tak naprawdę zdjąłem łeb, od razu przystojniejszy. Macie tutaj tak naprawdę głowę na stawie kulkowym i bolec do wymiany twarzy. Ta twarz ma tutaj takiego bolca. I możecie sobie de facto... Oj, spadł. Możecie sobie de facto każdą tą twarz wymieniać, może być uśmiechnięty, smutny i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie wymieniać. Ja nie będę wymieniał zbyt często, bo potem będzie trzeba to przykleić, a wolę nie obluzowywać takich rzeczy, wolę mieć jedną standardowy łeb i już tyle. Ale pamiętajcie, że po prostu jak przyjedzie do was ta figurka, jeżeli głowa będzie latała za luźno, zdejmijcie mu twarz i sprawdźcie, czy nie jest wyjęta ze stawu kulkowego, bo potem transformacja będzie upiorna. No dobra, załóżmy mu tego ryja z powrotem na miejsce. Dajmy mu jego... W sumie za chwilkę mogę oczywiście Megatrona. Tutaj mamy takie coś. Odginamy. Mamy tutaj te elementy. No i oczywiście standardowo Megatron ze swoim działem. Bardzo fajna sprawa. Tak wygląda. O. Postawmy go na razie. A ponieważ jest to bardzo fajnie tak wygląda, za chwilkę go sobie jeszcze porównamy, ale na początek jeszcze przy okazji sama artykulacja, bo to też pewnie Was troszeczkę może ciekawić. Głowa standardowo jak na stawie kulkowym, pyk, tyle do góry, tyle do dołu i umarł w butach, nic więcej nie zrobi. 360, no standardowo jak staw kulkowy to nie ma problemu. Ręce 360, każda z nich.
Tyle maksa na maksa w bok. Szału nie ma, ale w zupełności wystarcza. Oczywiście standardowo w łokciach zginana. Obrót na stawie grzybkowym. Dłoń obracana bez problemu. Zresztą w ogóle te dłonie są wymienialne, więc będzie można w każdej chwili sobie wyjąć tą dłoń. Talia standardowo obracana. Tego upcruncha tutaj takiego tradycyjnego to raczej nie ma, ale ma obracane. To zobaczymy, czy ma tego upcruncha, czy jak to się tam nazywa. Nie, nie ma. Oczywiście szpagat zrobi, bez problemu. Talia obracana. Jedna taka drobna moja uwaga, on zrobi szpagat na stawach kulkowych. Niestety figurka ma trochę luźne te stawy kulkowe. Nie jest to żaden problem, bo po prostu weźmiecie, wyjmiecie go ze stawu kulkowego, posmarujecie klejem na 24 godziny, odstawicie i będzie sztywny, ale warto pamiętać, że jest taka opcja. Oczywiście szpagata zrobi pełen Van Damme, nie ma problemu z tym, zrobi bez problemu. Co do nogi, noga obraca się na tym detalu. Tyle do przodu. Do tyłu już więcej nie zrobi. Zginane w kolanach. No i oczywiście przez to, że jest staw kulkowy, to na stawie kulkowym może się obracać. Na kolanach to trochę więcej niż 90 stopni. Stopa. Stopa to oczywiście ma w taki sposób. No i troszeczkę może na boki, nie, na boki za bardzo nie zrobi. Może tylko w taki sposób zrobić. Dobra, ustawmy go sobie, niech stoi. O. Porównajmy go jeszcze z figurkami, które ostatnio zakupiłem również w skali Legend. Mój maluszek Jazz, którego mieliście okazję już oglądać na kanale. Jeszcze, no, żeby nie było, to mamy tutaj Starscreama. No jest faktycznie mniejszy, Megatron może mu wklepać, super. Ale jeszcze możemy tutaj dodać kilka figurek, które znamy już z naszego rynku. Wrzucę coś tam, co kupiłem kiedyś tam. Takimi jak chociaż Bumblebee, Buzzword i Bumblebee. Nawet pasuje. Power of the Primes, albo Titan Return, albo jeden pies, wszystko jedno, to i tak były większość to te same serie, tylko tyle, że po prostu zmieniało się logo na pudełkach. Shit Spray. Shit Spray. No i co my tu jeszcze mamy? Z figurek z Third Party Company mam Hot Soldier Cliff Jumper. Zakorzony w ciul. Ale generalnie tak się prezentuje. Zabierzmy niepotrzebne figurki. A, jeszcze jedna drobna wstawka, o której zapomniałem. Oczywiście hełm. Można mu zakładać na łeb. Bardzo fajnie się trzyma i może kierować Optimusem Prime'em.
Kolec możemy wstawić sobie do ręki i może sobie tam dźgać. Maczuga niestety tutaj nie może być jakoś umieszczona tak, jak powinna być zamiast ręki, ale może ją sobie po prostu podtrzymać i pomiętosić w łapie. O. Opadła mu. Dodatkowo jeszcze mamy standardowo ten klucz do Vector Sigmy, taki złoty, który może sobie trzymać w łapie i ha, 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 mam klucz i otworzę sobie drzwi. No, tak mniej więcej to akcesoria wyglądają. Jeśli chodzi o montowanie podstawki, to właśnie się teraz zastanawiam, gdzie tu można by było A, jest. Jeśli chodzi o montowanie podstawki, to tutaj w czterech literach mamy dziurę i można mu... O! Teraz chwilunia. Przepraszam, poza kamerą muszę być bardzo delikatny. No dalej, chłopie, no nie wstydź się. Wejdziesz mi tu. Biedak zestresował się i zacisnął. Trudno. Później ewentualnie gdzieś można to zamontować, ale przyznam szczerze, nie chcę wejść w tamto miejsce. Trudno się mówi. No dobra, przejdźmy do transformacji tej figurki, a będzie ona naprawdę dość skomplikowana.
Tada! No i po robocie. Się trochę upociłem, ale jak każda figurka tego typu, no wymaga troszeczkę w pracy. Tak wygląda Megatron w trybie spluwy. No i co mogę o niej powiedzieć, jeśli chodzi o w trybie spluwy? No właściwie najmniej praktyczna zabawka, bo jak się nim trochę bawić, ale ogólnie wygląda bardzo ładnie. Spuścik potrafi się tutaj pyk, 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 rusza się, ruchomy spust, więc można sobie zrobić piu, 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 bang, bang. Tylko jeszcze jedna rzecz, oczywiście tutaj powinna być pomarańczowa nakładka dla Amerykanów, bo ktoś mógłby pomylić to z prawdziwą bronią. Co tutaj dalej mamy? Mamy bardzo ładny wizorek, oczywiście tu jest zalakowane, nie widać. Tak mniej więcej wygląda nasza zabawka. Jak ona wygląda z figurkami w trybie pojazdu albo jaką ma długość, już porównajmy sobie. Figurka w porównaniu z Red Alertem. No kawał gnata. Głównie to przez to i przez to. Obadajmy z bliska. O, tu mamy nawet wyjmowany tłumik. Bardzo fajnie. Tutaj mamy lufa wydrążona.
Bardzo ładne detale. Podoba mi się inżynieria tych rąk. Po prostu fakt, że te ręce potrafią się zmieniać w dokładnie takie same, a są dodatkowymi elementami, to jest po prostu wow dla mnie. Tak wygląda nasza podstawka. Podstawka jest tutaj lekko ruchoma, więc można tak ustawiać. Ogólnie figurka wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jeśli chodzi o podsumowanie, dla mnie ta figurka jest to 9 dla 10. Trochę zawyżyłem tą ocenę ze względu na pewien jeden drobny feature, który zaraz powiem. Figurka ogólnie, wadą tej figurki są bardzo luźne stawy, w nogach szczególnie, zresztą widzieliście, że one tak trochę latały. To jest akurat, że tak powiem, ich mankament. Ale sama figurkę dlatego tak wysoko oceniam z jednej prostej przyczyny. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, że przychodzi do was kolega, patrzy na waszą kolekcję, a wy mu mówicie, że ten jeden prosty szary Megatron zmienia się w takie coś. I kiedy zbierać będzie już wasz kolega szczękę z podłogi po tym, jak zobaczy, że mu udowodnimy to, to mina jego będzie zawsze bezcenna. Dlatego generalnie ta figurka jest dla mnie 9 na 10, jest tak skomplikowana, że nikt nie uwierzy, że to jest Megatron, że to jest, składa się robot, zmienia się w takie coś, dopóki sam nie zobaczy. Dla mnie jest to po prostu efekt super, wow. No dobrze, to by było na tyle. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej figurce, czy będziecie zainteresowani tego typu figurkami, czy interesujecie się skalą Legends, czy chociaż trochę was przekonałem do tej skali. Dajcie mi znać w komentarzach, dajcie mi suba, jeśli możecie, jeżeli oglądaliście ten filmik i wam się spodobał, dajcie dzwoneczek, wtedy YouTube będzie was powiadamiał o wszystkich nowych filmikach, które wrzucę na kanał, szczególnie o krótkich info. I do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie już lecą do mnie kolejne 5 figurek, tak więc będzie co oglądać na moim kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku, pozdrawiam, pa!